Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam. O środkach unijnych dla gmin w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych będziemy dzisiaj rozmawiać z naszym gościem, a jest nim dziś Anna Mołodciak, wójt gminy Kłodawa. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
7 milionów złotych z tego tortu unijnego w ramach nowej perspektywy finansowej dla Gorzowa i okolicznych gmin trafi do gminy Kłodawa. Na co?
No przede wszystkim podziękowania ogromne dla pana marszałka Marcina Jabłońskiego za to, że już finalizujemy nasze możliwości aplikowania, czyli podpisaliśmy w umowę w GOT-cie w lipcu. Gmina Kłodawa będzie do paru działań startować, aplikować o środki. No jak zwykle jesteśmy słynni z tego, że mamy dziesiątki ścieżek pieszo-rowerowych, w związku z tym i teraz mamy już projekt, pozwolenie na budowę. Chodzi o budowę ścieżki rowerowej wzdłuż osiedla Marzeń, a to jest ścieżka, która połączy ścieżkę gorzowską, budowaną przez władze Gorzowa w poprzedniej perspektywie przy Kłodawce. Na wysokości osiedla Marzeń gmina Kłodawa wkracza w swój zakres zadań i nad piękną doliną będziemy tę ścieżkę prowadzić do drogi wojewódzkiej, a to po to, żebyśmy zapewnili mieszkańcom osiedla Marzeń dojście do centrum Kłodawy, do szkoły, do instytucji, ale też tym wszystkim, którzy nas odwiedzają, ponieważ niezwykle przyrodniczo ważne i piękne tereny pokażemy, odsłonimy dla tych wszystkich, którzy będą korzystać.
To jest taki połączony projekt z Gorzowem, czyli oni robią swoją część po swojej stronie, gmina robi tak, czyli będzie połączenie ścieżką no, jeszcze lepiej skomunikowany Gorzów z Kłodawą, tak?
Tak. Tak, wzdłuż Kłodawki. Też. Zresztą wszystkie te nasze działania wspólne gmin, które działają w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego, w ramach środków zintegrowanych inwestycji terytorialnych, mają na celu połączenie tych obszarów samorządów, żeby ktoś siadając na rower na przykład, a w jednej jednostce samorządowej mógł jechać bezpiecznie przy drodze, ale osobno ścieżką rowerową do innej jednostki, żeby to były ciągi połączone. Drugi nasz pomysł, który będziemy realizować, przed wieloma laty wybudowaliśmy ścieżkę właśnie wjeżdżając do Kłodawy od strony Gorzowa ulicą Wyszyńskiego. Mamy parę kilometrów ścieżki, która była realizowana z kostki brukowej. No niestety ten system się nie sprawdził. Po wielu latach są wybrzuszenia, jest Niebezpieczna się stała, w związku z tym również ten duży odcinek będziemy modernizować, będziemy wylewać nakładką asfaltową. No, mamy takie plany i będziemy aplikować o te środki, ponieważ w ZIT-ach pracując naprawdę mamy zasady fair play.
Jeśli...
Wszyscy działając realizują swoje działania na rzecz swoich mieszkańców, ale tak naprawdę działamy na rzecz regionu, na rzecz wszystkich tych, którzy nas odwiedzają.
Tego subregionu gorzowskiego.
Subregion gorzowski.
To
Wszystkie te ścieżki nas mają łączyć.
jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe, to mieszkańcy pytają też o dojazd do miejscowości, tak? Z gminy do różnego rodzaju miejscowości na terenie samej gminy, czyli łączenie miejscowości na terenie gminy Kłodawa. Na przykład są pytania też o ścieżkę do Nierzymia.
Tak, ale też jak Państwo odwiedzacie gminę, zresztą mieszkańcy to widzą, w tej chwili w ramach porozumienia z powiatem, w ramach dofinansowania rządowego jest realizowana duża inwestycja, bo 5 kilometrów drogi między Kłodawą, Wojcieszycami, dalej drogą krajową Gorzów-Strzelce, ale też, tak jak pani redaktor tutaj wspomniała, jest budowana ścieżka między Wojcieszycami a Różankami. Nakładka już jest wylana, niemniej jednak wykonawca ma czas do bodajże końca października, żeby dokończyć inwestycje, ale trwają wakacje i mieszkańcy już korzystają z tego, co zostało zrobione. Również ten nasz triatlon, który w sobotę się odbywa, będzie już z tej strony gminy realizowany nad Jeziorem Kłodawskim i nową drogą, zmodernizowaną drogą powiatową między Kłodawą a Wojcieszycami.
A co właśnie są, jakie są losy na...
A droga, ścieżka, o której pani redaktor mówi o Nierzymio przy drodze krajowej, no powstaje cały czas dokumentacja projektowa realizowana przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Droga niezwykle niebezpieczna dla rowerzystów, w związku z tym ten odcinek ścieżki, który już został wykonany parę lat temu, jest bardzo intensywnie użytkowany, natomiast nadal, żeby do choćby Nierzymia dojechać, czy dalej do naszego pięknego zdroiska, to naprawdę są jeszcze kilometry do wykonania. W związku z tym my jako gmina i mieszkańcy i ci wszyscy, którzy korzystają z tego odcinka, czekamy. Czekamy bardzo, żeby ta generalna dyrekcja, tak, jak będzie dokończony projekt, to wówczas pewnie przystąpią do realizacji tego zadania.
Czyli ruch po stronie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, bo to wzdłuż ich drogi. Co jeszcze z tego?
Łośno, ścieżka do Łośna.
Tak, właśnie, bo to też jest istotne. Też taka turystyczna ścieżka.
Piękna, bo jedziemy wzdłuż pięknych lasów. Zresztą gmina Kłodawa to już chyba nie muszę zachęcać i przypominać. Naprawdę 3/4 gminy to są piękne lasy Puszczy Gorzowskiej, 21 pięknych jezior. W związku z tym naprawdę gdzie u nas jest, gdzie u nas wypoczywać, jest gdzie mieszkać, inwestować.
Jeżeli chodzi o przedsiębiorców. Ta ścieżka do Łośna też jest w naszym zainteresowaniu. Powiat przygotował, tak jak gmina na tą ścieżkę przy osiedlu Marzeń, tak samo powiat przygotował projekt, dokumentację do realizacji zadania. W tej chwili pan starosta rozmawia z władzami z Niemiec, bo to jest projekt w ramach Interregu, czyli współpracy Polska-Brandenburgia. Tutaj parę podmiotów będzie uczestniczyło w aplikowaniu. Aplikuje strona niemiecka i polska, natomiast współfinansowanie zadania po stronie gminy z powiatem. Pan starosta Krzysztof Karwatowicz parokrotnie ze mną o tym rozmawiał, mamy ustalenia z naszymi radnymi, że wchodzimy w to zadanie jak najbardziej. Długi odcinek, bo do tego dużego zakrętu do Łośna być może w przyszłości kolejny też etap będzie mógł realizowany być. Natomiast teraz rozmowy pan starosta prowadzi z Lasami Państwowymi, ponieważ drzew tam już nie ma, natomiast lasy państwowe, fajnie by było, gdyby nieodpłatnie na rzecz starostwa ten pas ziemi przekazały, bo wówczas projekt, który jest blisko ponad 4-milionowy, no osiągnie kwotę pewnie 6 albo 7 milionów, a jeżeli się to powiedzie, to łatwiej nam będzie to zadanie zrealizować.
Wspólnie, wspólnymi siłami, społecznie, edukacyjnie teraz, co z tych?
Wspólnie. No i ze środków unijnych, bo tam duże dofinansowanie, jeżeli się uda, jeżeli nasz projekt osiągnie dobre notowania i dobrą ocenę, to tam jest bodajże 80% dofinansowania, więc warto.
Mhm. No to jest o co walczyć.
Tak.
Co ze strony społecznej właśnie i edukacyjnej, jeśli chodzi o gminę Kłodawa w nowej perspektywie?
W ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych na pewno, tak jak wspomniałam, te ścieżki, ale też w rozwój obszarów wiejskich, a więc modernizacja kolejnej świetlicy w gminie Kłodawa. Mamy projekt, pozwolenie na budowę, na modernizację świetlicy w Łośnie. W tej chwili ze środków rządowych realizujemy modernizację świetlicy w Rybakowie. Kolejnym zadaniem bioróżnorodność. Będziemy urządzać skwer w centrum Kłodawy. Będziemy aplikować ośrodki na panele fotowoltaiczne, a to chodzi o to, że piękną infrastrukturę, którą wybudowaliśmy, mówię o obiektach oświatowych, tudzież innych należących do gminy, służących mieszkańcom, no koszty utrzymania są bardzo wysokie, w związku z tym będziemy iść w takie zadania, które pozwolą nam zminimalizować te koszty. Cyfryzacja i urząd, no tutaj, żeby mieszkańcom i interesantom zapewnić lepszą, sprawniejszą obsługę. No cóż, jeszcze będziemy też na pewno w przedsiębiorców inwestować, tak? Wymiana doświadczeń, spotkania, też bardzo ważna i duża grupa działająca w gminie Kłodawa, bo zarejestrowanych mamy ponad 1400 podmiotów gospodarczych. W placówki oświatowe już prowadzimy rozmowy nad tym, żeby pozyskać grunty od Skarbu Państwa na rozbudowę szkoły w Kłodawie, ponieważ No, moda na Kłodawie nie minęła i cieszę się bardzo, że jeszcze wiele osób, które do nas przybywa, jest zainteresowana i terenami, jeżeli chodzi o mieszkalnictwo, również o inwestycje. W związku z tym no, próbujemy dostosować naszą infrastrukturę, rozbudowę sieci wodno-kanalizacyjnej, infrastrukturę oświatową, placówki oświatowe. Inwestujemy po to, żeby ci, którzy zdecydowali się tutaj w gminie Kłodawa mieszkać, inwestować, żeby mieli dogodne warunki do pracy. Jeżeli jesteśmy przy sieci kanalizacyjnej,
No właśnie, bo tu jest nowość, prawda?
podpisałam niedawno umowę z wykonawcą na bardzo dużą sieć, bo miejscowość Mironice do tej pory nie miała ani metra sieci kanalizacji sanitarnej. Udało nam się pozyskać środki rządowe, w związku z tym około 7 kilometrów sieci, ale to Mironice i w Kłodawie część ulicy Gorzowskiej, ulica Przemysłowa, Sosnowa, Świerkowa. Ta część jadąc za cmentarzem w stronę Łośna, tam ten teren nie był do tej pory skanalizowany, więc mam nadzieję, że zadanie przebiegnie sprawnie, a no, mienimy się gminą i państwem ekologicznym, w związku z tym powinniśmy inwestować w to nasze czyste środowisko.
Jak pani mówi, zainteresowanie Kłodawą nie maleje, tylko rośnie, w związku z czym trzeba tych terenów pod budownictwo, ale także terenów pod inwestycje. No czy takie jeszcze są, czy to ciągle jest w kwestii uzbrajania tych terenów?
Tak, to prawda i tutaj jeszcze mamy zapotrzebowanie duże, ale też no, mamy rolników i chwała im za to. Zapraszam wszystkich w imieniu pani sołtys Mironic i wszystkich państwa na dożynki, które będą miały miejsce 25 sierpnia w Mironicach. Dziękuję tym wszystkim, tym rodzinom rolniczym, które jeszcze żyją z plonów i z tego, co wypracują. Natomiast większość tych terenów została naprawdę przeznaczona z uwagi na słabą bonitację, przeznaczona pod budownictwo mieszkaniowe, pod inwestycje. Mamy zabezpieczone tereny w planach zagospodarowania, w naszym studium, w planach zagospodarowania przestrzennego. No, przed nami, przed gminami duża, że tak powiem, brzydko powiem, kobyła, przygotowanie planu ogólnego zgodnie z obowiązującymi przepisami. Gminy mają czas na przygotowanie tego planu i dostosowanie dotychczasowych dokumentów do obowiązujących przepisów. W związku z tym zweryfikujemy te nasze dotychczasowe dokumenty, ale takie tereny nadal w gminie Kłodawa są. Ja to widzę po aktach notarialnych, jeżeli chodzi o sprzedaż i zmiany właścicieli, jeżeli chodzi o grunty prywatne. Gminnych terenów już za wiele nie mamy, ale staramy się, żeby one były ogólnie dostępne, żeby wszyscy mieszkańcy i przyjeżdżający do nas mogli z nich korzystać.
Czyli zostają właściciele prywatni. To jest też czas takiego rolniczego podsumowania, koniec sierpnia, początek Września. To nie był dobry rok rolniczy.
No niestety nie, ale w pocie czoła nasi rolnicy faktycznie pracują i zbierają to zboże. Również wśród radnych mam rolników i sołtysów i słyszę, widzę, no jesteśmy gminą wiejską, w związku z tym to jest czas intensywnych prac polowych.
Część wypaliło, dosłownie wysuszyło, część zalało.
Tak, tak, pogoda nie sprzyjała. Niemniej jednak no, to, co jest, rolnicy starają się, żeby zebrać.
To jakie pani zbiera opinie wokół tematu powiększenia Gorzowa? Bo to jest dyskusja, która w związku z nową koalicją w mieście Jacka Wójcickiego z Platformą Obywatelską ten temat no, zaczął żyć już swoim życiem, czyli w ogóle dochodzi do pewnego rodzaju dyskusji albo ma dojść do dyskusji dotyczącej powiększenia Gorzowa administracyjnego. Ja nie sądzę, żeby prezydent Jacek Wójcicki był wielkim zwolennikiem tego rozwiązania, bo takie padły już, dodało się wywnioskować z wypowiedzi. A co pani sądzi na ten temat?
Powiem tak, no tak naprawdę gminy Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego i nasza współpraca od wielu lat w ramach Związku Celowego Gmin dowodzi tego, że umiemy się porozumieć i współpracować, żeby realizować zadania, które ustawą o samorządzie gminnym są nałożone na samorządy wobec mieszkańców, wobec naszych wyborców. Te zadania priorytetowe i uważam, że ta praca nam wychodzi medalowo. Z prezydentem Jackiem Wójcickim się bardzo dobrze współpracuje i tak jak wspomniałam, wszystkie gminy podgorzowskie w ramach gospodarki odpadami czy rozbudowy sieci kanalizacyjnej, ten wielki projekt, który realizowaliśmy. Myślę, że ta nasza współpraca pokazuje, że można ponad podziałami, można w zgodzie dużo zadań wykonać i puszczanie takiego tematu, chyba że ktoś taki sondaż sobie zrobił i puścił na łamach anten informacje. Natomiast nie rozmawia się z samorządami, tylko się rzuca temat medialnie, z szacunkiem do państwa. Tak się nie robi. Nie można próbować przejmować terenów, nie rozmawiając z właścicielami, z mieszkańcami. Wiem, że prawo jest na tyle proste, że mogą się odbyć konsultacje, Rada Ministrów wyrazi zgodę i to może nastąpić. Natomiast chyba świetnie pokazaliśmy, że możemy w dobrej atmosferze współpracować, realizować wiele zadań, że nie ma potrzeby robić takiego zamieszania społecznego, bo mieszkańcy są naprawdę zaniepokojeni. Gminy wiejskie korzystają z programów, które są dedykowane tylko dla gmin wiejskich, czyli w ramach choćby programu rozwoju obszarów wiejskich. I myślę, że my naprawdę świetnie się uzupełniamy w swoich działaniach, realizując zadania, choćby te ścieżki, o których mówiliśmy. W związku z tym takie rzucenie tematu w eter spowodowało tylko zamieszanie i niepokój społeczny. Ja już abstrahuję od tego, że ktoś tam mówi, że jakiś szambelan stawi.
A taka narracja, że Gorzów biednieje, a taka narracja, że Gorzów biednieje, że te podatki zostają w dużych gminach, tego typu jak Kłodawa, w tych obwarzankach, w sypialniach Gorzowa, nie wpływają do budżetu miasta, z kolei mieszkańcy tych gmin korzystają z infrastruktury miasta, bo takie słowa padały i w kampanii wyborczej przed wyborami prezydenckimi, ale i teraz.
To nie tak. Panie redaktor, tak naprawdę to nie inny samorząd buduje drogę, ścieżkę, wodę, kanalizację na terenie swojej gminy dla podatników tej gminy, tylko ten samorząd, w którym mieszkańcy zdecydowali się mieszkać. Ja jestem świadoma, że w gminie Kłodawa około 1000 mieszkańców to są osoby, których nie identyfikujemy ani w naszych podatkach, ani w meldunkach. Nie ma takiego obowiązku, w związku z tym to państwo, mieszkańcy sobie wybierają swojego podatnika, nie podatnika, tylko organ podatkowy, czy też miejsce do zamieszkania. Natomiast to można w dwie strony mówić, bo są osoby, które tutaj mieszkają, odprowadzają, tutaj mówię o gminie Kłodawa, odprowadzają podatek do Gorzowa i odwrotnie. Natomiast nie dzielimy się tak, robimy wszystko, co możemy. Ja miałam parę lat temu taką sytuację, że mieszkańcy ulic bocznych przy ulicy Żwirowej w Gorzowie zadzwonili do gminy, co oni mają zrobić, żeby się przyłączyć do gminy Kłodawa, bo u nas szybciej inwestycje są realizowane. No przy tak rozległym mieście nie jest w stanie prezydent tak szybko realizować zadań, jak mniejsze gminy to wykonują. Nie zawłaszczamy sobie mieszkańców. Ja myślę, że gminy przygotowują dobry materiał, brzydko tak powiem. Uczniowie szkół podstawowych na tak wysokim poziomie, jak u nas są kształceni, idą do szkół miejskich, tam osiągają wyniki, które też dają promocję. Na każdego ucznia jest pomoc finansowa ministerstwa. W związku z tym to nie tak. W Gorzowie nie ma 21 pięknych jezior, nie ma tylu terenów rekreacyjnych, ale to nie o to chodzi. Nie licytujmy się. My działamy zgodnie i zgodnie z priorytetami, które nałożyli nam nasi wyborcy, nasi mieszkańcy, a to wszystko po to, żeby każdemu poprawiał się komfort życia. I działajmy tak w zgodzie, bo naprawdę nam to wychodzi.
I tego by pani nie zmieniła.
Nie zmieniłabym.
Anna Mołodciak, wójt gminy Kłodawa, była Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.